To jest Agland House, skromny pięciopiętrowy budynek położony gdzieś na Kajmanach. W dwa tysiące dwudziestym roku miało tam siedzibę około dwudziestu tysięcy firm. Jak napisał na Twitterze Bernie Sanders, jest to albo bardzo zatłoczony budynek, albo fałszywy adres używany w jednym celu – uniknięciu płacenia podatków. Prezydent U S A Barack Obama nazwał to największym oszustwem podatkowym na świecie. To tylko jeden z wielu sposobów, w jaki bogaci wykorzystują konta offshore, aby pozostać niewidzialnymi. Witamy w świecie bankowości offshore. Obecnie najbogatsi ludzie świata, od celebrytów, przez polityków, po dyrektorów generalnych, korzystają z systemów offshore jako normalnej części swojego planowania finansowego. Miejsca takie jak Kajmany, Szwajcaria i brytyjskie Wyspy Dziewicze mają systemy finansowe zaprojektowane z myślą o prywatności, elastyczności i efektywności podatkowej i aktywnie konkurują o przyciągnięcie zamożnych klientów z całego świata. Jest to niezwykle dochodowe, nie wymaga produkcji niczego. W przeciwieństwie do krajów, które opierają się na eksporcie lub turystyce, miejsca te przekształciły tajemnicę bankową i korzystne przepisy podatkowe w całą branżę. Eksperci szacują, że obecnie w zagranicznych centrach finansowych na całym świecie znajduje się ponad dziesięć bilionów dolarów. To więcej niż P K B Japonii, spokojnie leżących w jurysdykcjach, których większość ludzi nie potrafi nawet wskazać na mapie. Raport Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju pokazuje, że ten zagraniczny system stanowi około osiem do dziesięciu procent całkowitego majątku finansowego gospodarstw domowych na świecie. Ponad osiemset miliardów dolarów tego majątku znajduje się w szwajcarskich bankach. Kolejne setki miliardów znajdują się w Hongkongu, Singapurze, Luksemburgu i na Karaibach. Ale czym tak naprawdę jest bankowość offshore? W gruncie rzeczy bankowość offshore oznacza po prostu lokowanie pieniędzy w kraju, w którym obowiązują inne, bardziej korzystne dla ciebie zasady finansowe. Kraje te nazywane są offshore'owymi centrami finansowymi. Oferują one trzy rzeczy, które sprawiają, że są one nieodparte dla zamożnych osób. Są to między innymi niskie lub zerowe podatki. Niektóre z nich nie mają podatku dochodowego, podatku od zysków kapitałowych ani podatku od osób prawnych. Obowiązują w nich przepisy dotyczące ochrony prywatności. Twoje nazwisko nie pojawia się w rejestrach publicznych, a w wielu przypadkach nawet w wewnętrznych dokumentach bankowych. Systemy sprawozdawczości są luźne. Nie musisz wyjaśniać każdego dolara, tak jak na przykład w Stanach Zjednoczonych czy Wielkiej Brytanii. Jeśli jesteś wystarczająco bogaty, aby mieć znaczenie, te kraje chcą cię jako klienta. Zanim jednak przejdziemy do wyjaśnienia, jak to wszystko działa, musisz najpierw zrozumieć jedną bardzo ważną różnicę. Bogaci nie posiadają niczego. To ich firmy są właścicielami. To właśnie sprawia, że wszystko jest możliwe. Rozumiesz? I na tym polega różnica między tradycyjną bankowością a bankowością offshore.
Jeśli jesteś pracownikiem najemnym, twoje dochody są zgłaszane, zanim jeszcze trafią na twoje konto. Każda wypłata jest opodatkowana. Każda premia jest śledzona. Każdy przelew bankowy powyżej dziesięciu tysięcy dolarów jest oznaczany i zgłaszany. Zgodnie z przepisami takimi jak ustawa o tajemnicy bankowej, B S A i FATCA w Stanach Zjednoczonych, musisz zgłaszać zagraniczne konta bankowe o wartości powyżej dziesięciu tysięcy dolarów, deklarować zagraniczne aktywa w rocznych zeznaniach podatkowych i szczegółowo ujawniać źródła dochodów. Jeśli pominiesz jakiś formularz, możesz zostać ukarany grzywną, poddany kontroli lub nawet oskarżony. Wszystko, co dotyczy twoich pieniędzy, jest domyślnie widoczne dla rządu, banku, a czasem nawet dla usługodawców zewnętrznych. Ale spójrzmy na przykład. Załóżmy, że mamy dwóch fikcyjnych milionerów. James mieszka w Nowym Jorku i zarabia jeden milion dolarów rocznie jako dyrektor generalny, a Mike zarabia jeden milion dolarów poprzez fundusz powierniczy zarejestrowany na Kajmanach i wypłacany przez zagraniczną spółkę holdingową. Oto jak to wygląda w praktyce. James otrzymuje wynagrodzenie. Jego pracodawca zgłasza je do urzędu skarbowego, potrąca podatki i wypłaca mu pozostałą kwotę. Mieszka w regionie o wysokich podatkach, więc prawie połowa jego dochodów trafia do urzędu skarbowego, zanim jeszcze trafi do jego kieszeni. Z drugiej strony Mike technicznie nie otrzymuje wynagrodzenia. Założył fundusz powierniczy na Kajmanach, który jest właścicielem spółki holdingowej w Luksemburgu, posiadającej prawa licencyjne do oprogramowania, które stworzył. Kiedy pojawiają się pieniądze, przepływają one przez te podmioty, a Mike otrzymuje płatności w formie dywidend lub wypłat przekazywanych przez kraje, które mają korzystne umowy podatkowe lub nie pobierają podatku dochodowego. Technicznie rzecz biorąc, Mike nie jest właścicielem niczego. Sam decyduje, kiedy i w jaki sposób otrzyma wynagrodzenie. I właśnie w tym miejscu ludzie mylą unikanie podatków z uchylaniem się od podatków. Uchylanie się od podatków polega na nielegalnym unikaniu płacenia należnych podatków. Na przykład otrzymywanie wynagrodzenia w gotówce i niezgłaszanie tego to przestępstwo. Unikanie podatków jest natomiast całkowicie legalne. Polega na wykorzystaniu przepisów w celu zmniejszenia należności, na przykład poprzez odpisanie kosztów kolacji biznesowej lub amortyzacji samochodu. Co się dzieje, gdy najbystrzejsi prawnicy i bankierzy na świecie zajmują się unikaniem podatków w pełnym wymiarze godzin? Cóż, powstaje bankowość offshore, mój drogi. System zaprojektowany tak, aby przestrzegać litery prawa, jednocześnie omijając większość podatków. To prowadzi nas do jednego z najbardziej znanych przykładów unikania podatków w historii współczesnej. Firma ta naginała przepisy do tego stopnia, że zwróciła na siebie uwagę całej Unii Europejskiej. Wróćmy jednak do tej szalonej historii, o której wspomniałem, w której firma naginała przepisy do tego stopnia, że zwróciła na siebie uwagę U E.
Mowa o sprawie Apple. Strategia podatkowa Apple w zakresie offshore jest jednym z najbardziej znanych przykładów legalnego unikania podatków w historii współczesnej. Na początku dwudziestego pierwszego wieku Apple utworzyło spółki zależne w Irlandii, które formalnie posiadały prawa do sprzedaży produktów Apple poza Stanami Zjednoczonymi. Pozwoliło to na przekazywanie zysków ze sprzedaży iPhone'ów, iPadów i komputerów Mac w Europie, Azji i Afryce do podmiotów o niskim opodatkowaniu, unikając prawie całkowicie standardowych stawek podatku od osób prawnych. Dzięki obecnie zamkniętej luce w irlandzkim prawie Apple zorganizowało wszystko tak, aby te spółki były bezpaństwowe i nie podlegały opodatkowaniu ani w Irlandii, ani nigdzie indziej. Przez całą dekadę od dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące trzynastego roku Apple zgromadziło w ten sposób ponad sto dwadzieścia miliardów dolarów. W pewnym momencie efektywna stawka podatkowa spadła do zaledwie zero przecinek zero zero pięć procent. To pięćdziesiąt dolarów podatku od każdego miliona dolarów zysku. Zamiast zapłacić czterdzieści miliardów dolarów, które byłoby należne zgodnie z prawem amerykańskim, Apple zapłaciło zaledwie sześćset milionów dolarów. A oto jak to się stało. Apple utworzyło dwie specjalne spółki w Irlandii. Nie były to zwykłe firmy z biurami i pracownikami. Były to po prostu legalne firmy skrzynki pocztowe, których celem było gromadzenie zysków. Następnie Apple przyznało tym spółkom prawo do sprzedaży produktów wszędzie z wyjątkiem Stanów Zjednoczonych. Teraz, gdy Apple sprzedaje iPhone'a we Francji lub Japonii, zyski trafiają do irlandzkiej spółki Apple, a nie do spółki amerykańskiej. Zazwyczaj spółka musi płacić podatki w miejscu, w którym została zarejestrowana lub w którym prowadzi działalność. Apple znalazło jednak lukę, dzięki której te dwa wymogi nie były spełnione, co stworzyło szarą strefę. Jeśli więc miałeś firmę zarejestrowaną w Irlandii, ale nie prowadziłeś jej z Irlandii, nie płaciłeś irlandzkich podatków. Tymczasem amerykańskie prawo podatkowe mówiło: opodatkowujemy firmy na podstawie miejsca ich rejestracji. Jeśli więc twoja firma była zarejestrowana poza Stanami Zjednoczonymi, nie była automatycznie zobowiązana do płacenia podatków w U S A, o ile pieniądze pozostawały za granicą. W związku z tym Apple utworzyło spółki zarejestrowane w Irlandii, więc nie podlegające opodatkowaniu w Stanach Zjednoczonych, ale zarządzane ze Stanów Zjednoczonych, więc nie podlegające opodatkowaniu w Irlandii. Oznacza to, że żadne z tych państw nie opodatkowało tych spółek. Spółki zależne stały się podmiotami bezpaństwowymi. Istniały one legalnie, ale żadne państwo nie rościło sobie prawa do opodatkowania ich zysków. W końcu Unia Europejska interweniowała i stwierdziła, hmm, to wygląda na niezgodne z prawem.
Walczyli przez ponad dekadę, aż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Apple przegrało i zostało zobowiązane do zapłaty czternastu miliardów dolarów zaległych podatków. Obecnie wiele, jeśli nie większość, największych światowych korporacji korzysta z jakiejś formy bankowości offshore, aby uniknąć podatków. Apple, Amazon, Google, Meta, Nike, Starbucks i Microsoft zostały udokumentowane jako firmy korzystające ze złożonych struktur offshore w celu zminimalizowania swoich zobowiązań podatkowych. Według O E C D ponad czterdzieści procent zysków międzynarodowych korporacji jest przenoszonych do jurysdykcji o niskich lub zerowych podatkach. Według dokumentów panamskich ponad sto czterdzieści urzędników państwowych i miliarderów wykorzystywało zagraniczne firmy skrzynki pocztowe do ukrywania swoich aktywów. Następnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dokumenty pandorskie ujawniły, że ponad trzydzieści pięć światowych przywódców, w tym prezydenci i członkowie rodzin królewskich, było powiązanych z ukrytym majątkiem poprzez fundusze powiernicze, spółki i prywatne fundacje, z których większość była całkowicie legalna. Badanie przeprowadzone przez Tax Justice Network wykazało, że ponad dziesięć bilionów dolarów aktywów jest przechowywanych w rajach podatkowych, a większość z nich jest zarejestrowana na firmy, a nie osoby fizyczne. Kiedy większość ludzi staje się bogata, umieszcza swoje nazwisko na wszystkim. Ale bogaci, naprawdę bogaci, usuwają swoje nazwisko ze wszystkiego. Ta rezydencja nie jest na ich nazwisko. Należy do firmy. Ten jacht należy do holdingu zarejestrowanego na Bermudach. Nawet konto bankowe, z którego finansowany jest ich styl życia, jest kontrolowane przez fundusz powierniczy lub fundację, a nie osobę fizyczną. Jeśli coś nie jest twoją własnością, nie można tego opodatkować, pozwać ani skonfiskować. Tak to działa. W uproszczeniu. Pierwszym krokiem jest utworzenie firmy, która istnieje tylko na papierze. Zaczyna się od założenia firmy skrzynki pocztowej na Kajmanach, brytyjskich Wyspach Dziewiczych lub w innym tropikalnym raju podatkowym. Firma ta nie ma biura, pracowników ani produktów. Może po prostu istnieć w szafce na dokumenty w kancelarii prawnej, ale na papierze jest prawdziwa i może legalnie posiadać rzeczy. Krok drugi polega na przekazaniu majątku firmie. Teraz, zamiast wpisać swoje imię i nazwisko w akcie własności rezydencji, właścicielem rezydencji jest firma. Zamiast otwierać konto w szwajcarskim banku na swoje nazwisko, konto należy do firmy. Nie jesteś właścicielem jachtu, kolekcji dzieł sztuki ani własności intelektualnej. Właścicielem jest firma.
Jeśli więc ktoś będzie chciał przejąć twój majątek z powodu podatków, pozwów sądowych lub z powodów politycznych, możesz wzruszyć ramionami, ponieważ technicznie rzecz biorąc nie jesteś właścicielem niczego. Krok trzeci polega na dodaniu trustu, aby sfinalizować transakcję. Jest to ostatnia warstwa. Firma będąca właścicielem majątku staje się własnością trustu z siedzibą w zupełnie innym kraju. Trust również nie jest zarejestrowany na twoje nazwisko. Nie jesteś prawnym właścicielem, jesteś tylko beneficjentem. Możesz mieszkać w domu, pływać jachtem, korzystać z odrzutowca, ale nic nie jest bezpośrednio powiązane z tobą. W ten sposób stajesz się właścicielem superjachtu o wartości stu pięćdziesięciu milionów dolarów należącego do firmy z siedzibą na brytyjskich Wyspach Dziewiczych, zarządzanego przez fundusz powierniczy z siedzibą na Jersey, kierowanego przez dyrektora nominowanego z Panamy. Ale dobrze, jeśli twoje imię nie jest powiązane z pieniędzmi, to jak je wydajesz? Ponieważ w momencie, gdy przelewasz pieniądze z konta offshore na konto osobiste, zwłaszcza w swoim kraju, stają się one opodatkowane, więc zaciągasz na nie pożyczkę. Kiedy Apple potrzebowało pieniędzy do wydania w Stanach Zjednoczonych, zamiast płacić podatki od zysków offshore, zaciągnęło na nie pożyczkę. Jeśli masz miliardy na koncie offshore, możesz wykorzystać te aktywa jako zabezpieczenie i zaciągnąć pożyczkę, często przy bardzo niskim oprocentowaniu. W ten sposób zyskujesz dostęp do gotówki bez wywoływania zdarzenia podatkowego. A potem pożyczasz raz za razem aż do śmierci. To prawdziwa strategia. Nazywa się kup, pożycz, umrzyj. I wiecie co? Może właśnie o tym porozmawiamy następnym razem. Dziękujemy za poświęcenie nam czasu. Mamy nadzieję, że ten odcinek był dla Państwa wartościowy. Do zobaczenia następnym razem. Do tego czasu życzymy Państwu wszystkiego dobrego.